Cześć kochani, witamy Was z takim miksem, słuchajcie, ekstra linie niebieskie już u nas są, cieszymy się.
Dzień doberek. Kolorowy miks. No w końcu.
Zodiak z numerkiem 15, ekstra linia 21, moc szczęścia, numerek 46, 17 pieniędzy jak lodu i nowość, kochani, nowość.
Odnowiona. Ekstra pensja.
Odnowiona kolorystycznie.
<laughs> Dla nas nowość. No, mogliśmy ją mieć wcześniej.
I powiemy Wam, że łatwiej
Się ją drapie?
się ją drapie, tak?
Dobra.
Podobno, no zobaczymy, bo mąż drapał.
Ja miałem premierkę.
Ej, elegancko się ją drapie.
<laughs> No widzisz?
Zobacz, co mam.
No, no, no. Dla jednych, dla mnie Bond, dla niektórych Borewicz.
32,
<laughs> Siódemeczka. O, jeden.
jedyneczka,
I? No, to twoja premierka taka.
16.
Pierwszy raz ją drapiesz.
Moja. Jest 9, jest 4,
I co my tu mamy? Dziewiątka. Aha.
jest 31, jest 33.
Aj, obok. Zobaczcie, pomiędzy.
Mamy pierwszy napis.
Jest pierwszy. Dobra, dawaj drugi, będziemy happy.
Mamy 3, 17,
<laughs> Na razie się nie udaje.
25, 19 i
I na końcu pusto, kochani.
30 pustak. To nic, kochani, to nic, bo ja mam tutaj jeszcze moc szczęścia.
No ja myślę, że ty taki fajny odcinek tutaj dzisiaj wykręcisz, że naprawdę.
Poczekaj, gdzie tu są te?
Coś tak czuję.
O, dobra, mam.
Zagubione.
Jest 13, jest 19, jest 8
O, ale już odnalezione. I 20.
i jest 20. Tutaj szukamy jeszcze cylinderka takiego pięknego.
Nie dość, że cyferki to i symbol.
21. 33. My nie mamy takich wysokich i my ich nie chcemy, no.
Nie. Zobaczcie, 20 to jest maks.
Zobacz, 7. Nie mogło być w poprzedniej.
Tutaj.
6. Oj, oj.
<laughs> Wyżej.
A, bo to cylinder.
Coś ty, no proszę, brawo.
No zobacz.
No jednak symbole.
12, 18, 11, 23.
Symbole tutaj górą, blisko. Może jeszcze z jedna jakaś liczba? No niestety.
Tu mamy piątaka, bo
I... A, czyli cylinderek z paczką.
już zdrapałam niechcący. Ale cylinderek jest, fajnie.
Brawo. No mówiłem, od czegoś trzeba zacząć.
Tu pieniędzy jak lodu szukamy, słuchajcie. 25, 19, 31 i 24.
4 nasze liczby. I 24. No, wszystkiego po troszku.
A mamy 42, 23,
No niestety. Obok.
30.
<laughs> Ale obok strzelamy.
36. Tu diamencik jeszcze by się przydał, wiesz?
No może coś trafisz, kotku.
33,
43.
43, 40, 29,
I ostatnie dwie szanse.
14.
O, boki, boki.
Boki zrywać.
<laughs> Tylko zrywać boki. To może zodiaczek, taki jaskrawy.
<laughs> Zodiak. No zobaczymy, szukamy oczywiście gwiazdki i księżyca, tak?
Tak jest.
No to szukamy.
Zobaczmy, co tu będzie, kochani. Gdzie te symbole? Jest.
Tutaj.
Krab.
Krabik. Portyk. Konik.
Konik. Gwiazdka i księżyc.
Delfin. Księżyc, tak. Parasol.
Kompas.
Kompas. Słoneczko.
Słoneczko.
Też by mogło wygrywać.
<laughs>
Żółwik.
Jest.
Mamy księżyc razy dwa.
I to będzie, kochani. Pięknie, pięknie.
Pięknie, planeta.
Ja coś czułem, że ty fajny odcinek dzisiaj nakręcisz.
Statek, tak?
Tak.
No to fajnie, że tak czułeś.
Z pięknym wynikiem, kochani. Z pięknym.
Oby.
UFO.
UFO.
Już myślałem, że to twoje narty.
Sputnik.
<laughs> Ulubione.
Flaming. Na pewno będą, słuchaj.
<laughs> Teleskop.
Teleskop.
Ile masz? 3 zostały. Chmurki.
Chmurki.
Har.
Lira. Patrz, nie dali nart.
Chciałem powiedzieć Harvard. Nie dali. No nie ma, ale dali księżyc.
No dobrze, ale dali księżyc. No i jest dyszka, czyli 20 zł.
I piękne dwie. 20 zł. Wow.
Super, fajnie.
Fajnie. I zostały nam, kochani, ekstra linie.
Z numerkiem 21 do połowy przygotowane, nic na razie się tu nie utworzyło.
No, zobaczymy. Mamy nadzieję, że coś się utworzy.
Tak, mamy okularki i słonika.
Dobra.
Słonika już widzę.
Ty misia drapa, ja będę sprawdzał, czy coś nie pomijamy.
Dobrze. Tu mamy słonika, tu mamy słonika.
Okularki, słonik. Jeszcze masz w żółtym na dole słonika.
Mam.
Ale okularki chyba nas omijają.
Omijają.
Nie dali, nie dali.
Dobra, kolejne dwa. Co my tu mamy? Czapka i korona. Ok.
Dobra.
Czapkę mamy.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Mamy koronę.
Super. Fajniusio.
O, tu mamy czapeczki, zobacz.
No nieraz tak jest, że sypną tymi symbolami, co nie?
I koronkę mamy. I tu mamy czapeczkę.
I jeszcze na dole.
I tu mamy czapeczkę.
No.
No dobrze.
No fajnie.
Kolejne dwa.
Chyba nic nie pominęliśmy.
Mam nadzieję taką. Kwiatek słoneczko.
Kwiatek, słoneczko.
Oj, kochani, kwiatek na dole jest żółtym, ale tylko chyba jeden.
No nie wierzę. No jest tu jeden kwiatek.
Co to? Tak malutka.
No dobra.
Dobre, jeden.
Kluczyk.
Jak da nam linię.
Arbuz.
Dobra. Są arbuzy, są klucze.
Mamy arbuza. Mamy kluczyk.
Nic tylko drapać.
Arbuz.
<laughs> Oby jak najwięcej, żeby się tworzyły linie.
Oby jak najwięcej.
Tutaj chodzi o linię.
Tu mamy kluczyka.
Tutaj wygrywa każda linia zdrapana.
No dobrze. Tu mamy kluczyka. To chyba wszystko, co?
No i arbuziki. Chyba wszystkie.
Dobra, kolejne dwa. Wiatrak i serduszko.
Dobrze.
Wiatraczki były, bo pamiętam.
Były i serduszka są pięknie.
Mamy serduszko.
No, zobaczymy. Czy serduszka nam pomogą utworzyć jakąś linię?
Serduszko. Wiatrak. O, tu mamy wiatraczek, tu mamy serduszko. No dobrze.
W niebieskim. No, fajnie, fajnie. Podoba nam się.
O, zobacz, jak ta...
W jednej linii?
Nie, dwa wiatraczki.
Myślałem, że w jednej linii serce z tym.
Teraz mamy ptak i leżak.
Dobrze.
Dobra.
Leżaczki są.
Mamy leżaczek. I tu.
Tak na różowym na pewno. Ja już tam go dojrzałem. <laughs>
A na fiolecie nie? I tu mamy...
No bo nieraz rączką jak zasłaniasz, to nie widzę. Ja tu siedzę po prawicy, leżak w niebieskim. I jeszcze jeden leżak w niebieskim.
A tu.
O, no fajnie.
No. I ostatni symbol, kotek.
O kurczę, no co, czy coś będzie?
Diament. Był, ale czy da linię?
Diament, diament. I tylko chyba jeden, kochani. Sprawdźmy kontrolne w razie czego, bo chyba będzie różne.
No nie wierzę, różne.
Kochani, różne. Ale nic to, bo chociaż troszkę nam się
Ale to nic, bo mamy 25 na
pomnożenie.
35. No to dyszka, dyszka do tyłu, no ale
No, nawet całkiem, całkiem.
całkiem, całkiem.
Całkiem, całkiem.
Nie jest źle.
Nie psioczymy.
Jesteśmy zadowoleni.
My jesteśmy zadowoleni, jesteśmy wdzięczni.
Tak. Wdzięczni bardzo za te 25 zł na kolejne zdrapeczki.
Bardzo. <laughs> Bo jest na kolejne, kochani.
Tak. Więc co?
Kochani, dziękujemy za wszystkie subiki.
Życzymy miłego dzionka, uśmiechu na twarzy, odpoczynku, majówka.
Odpoczynku. Tak jest, odpoczywajcie.
Pięknie.
Pięknej pogody wam życzymy. I do następnego.
Pa!
Pa!